Cześć kochani, zapraszam Was do kolejnego filmiku i w tym filmiku opowiem Wam, podpowiem właściwie, w jaki sposób możecie bezpiecznie, bez niepotrzebnego podrażniania swojej cery, zestawiać ze sobą dermokosmetyki o działaniu przeciwtrądzikowym, tak aby osiągnąć maksymalne efekty ich takiego skojarzonego działania. Mówiłam troszeczkę o tym filmie o trendach pielęgnacji, gdzie napomykałam o tym, że obecnie dermatolodzy wręcz sugerują konsumentom, że można właśnie łączyć najróżniejsze dermokosmetyki, żeby właśnie jak największe efekty osiągnąć w pielęgnacji cer problematycznych szczególnie i jak najszybciej te efekty osiągnąć. I tu chciałam po prostu dawać jakieś takie sprawdzone przepisy na to, jak można parować różne dermokosmetyki o takim łagodnym czy średnio silnym działaniu, właśnie po to, żeby jak najlepiej, jak najskuteczniej, jak najbezpieczniej pielęgnować Waszą cerę. Jeśli zgodnie z tytułem macie cerę, która jest tłusta, mieszana lub i trądzikowa jeszcze w dodatku, tak? Od razu też muszę tutaj na początku powiedzieć, że zawsze, zawsze to będę powtarzać, że jeśli macie duży trądzik, jeśli to jest taki naprawdę silny trądzik, macie dużo zmian ropnych, macie skłonność do takich blizn wklęsłych, które pozostawiają właśnie zmiany takie trądzikowe, to koniecznie, ale to koniecznie musicie się wybrać jednak do dermatologa, dlatego że wówczas to jest problem, na który na pewno nie zaszkodzą dermokosmetyki z linii przeciwtrądzikowych, ale na pewno nie wyleczą tak bardzo zaawansowanego trądziku, a im dłużej zwlekacie z tym, żeby wyleczyć go za pomocą leków przepisanych przez dermatologa, tym ryzykujecie to, że ten trądzik się będzie pogłębiał i że skłonność właśnie do, że może powstać więcej jakichś takich wklęsłych blizn i spustoszenie, jakie trądzik może zasiać na waszej twarzy, będzie no większe, tak? W związku z tym nie mogłam bardziej jednak zachęcić do tego, żeby odwiedzić po prostu dermatologa. Natomiast jeśli macie, tak jak ja, bardzo łagodną formę trądziku, szczególnie jeśli to jest taka forma zaskórnikowa, tak? Bez tych takich zmian ropnych, ale nawet jeśli macie takie właśnie pojedyncze zmiany ropne w różnych miejscach, tak? Nie wiem, na czole, na policzkach, na brodzie, albo macie właśnie, jesteście po leczeniu dermatologicznym i chcielibyście utrzymać efekty działania leków przepisanych przedtem przez lekarza, których używaliście, albo macie po prostu cerę skłonną do trądziku i chodzi Wam o to właśnie, żeby zmniejszyć jej skłonność do generowania zmian trądzikowych i działać tak przeciwtrądzikowo w istocie, tak, czyli zapobiegać zmianom trądzikowym, to to jest dobre wideo dla Was, dlatego że mogę Wam pomóc właśnie robić to skutecznie w warunkach domowych za pomocą dermokosmetyków, które są szeroko dostępne w Polsce, dlatego że nie wiem, czy wiecie, czy zdajecie sobie sprawę, ale w Polsce mamy po prostu niesłychanie ogromny, niesłychanie wielki wybór bardzo dobrej jakości dermokosmetyków aptecznych. Praktycznie w polskich aptekach dostaniemy, jeśli nawet nie w naszej miejscowości, tak jeśli mieszkamy w małej miejscowości, to w aptekach internetowych Jesteśmy w stanie kupić dermokosmetyki właściwie ze wszystkich linii tych najbardziej znanych dermokosmetycznych w skali świata. Mamy wszystkie francuskie firmy, a to są naprawdę dobrej jakości kosmetyki, mamy polskie dermokosmetyki. No rynek dermokosmetyków w Polsce jest po prostu niesłychanie dobry. I dzisiaj właśnie pomogę Wam zestawiać różne dermokosmetyki z różnych firm, tak żeby osiągnąć maksymalne efekty i żebyście jak najszybciej i najskuteczniej mogli się pozbyć właśnie łagodnego trądziku. Zacznę od tego, że dobrą podstawą takiej pielęgnacji przeciwtrądzikowej w domu za pomocą dermokosmetyków jest jakiś taki preparat o takim globalnym działaniu, takim wszechstronnym działaniu. Większość firm dermokosmetycznych ma taki preparat w swojej ofercie. Ja tutaj spróbuję z boku napisać po jednym, jaki to jest preparat w przypadku każdej z wiodących firm, które produkują dermokosmetyki apteczne z linii przeciwtrądzikowych. Natomiast tutaj w ręku trzymam dwa z trzech takich najbardziej znanych, a mianowicie Effaclar Duo Plus z La Roche-Posay, Sebium Global z Biodermy i nie mam jeszcze trzeciego, na którego nadejście oczekuję, który firma Avène ma mi wysłać, tylko po prostu są jakieś problemy z wysłaniem tego preparatu i to jest Cleanance Expert, czyli taka nowość w ich ofercie. I wszystkie te dermokosmetyki, jak również te, których nie trzymam w ręku, ale które tutaj, tak jak mówię, wylistowałam, mają takie niezwykle złożone i globalne działanie właśnie na trądzik i hamują wszystkie przyczyny powstawania zmian trądzikowych i wszystkie objawy takich właśnie trądzików. A przy tym mają taką dosyć nowoczesną formułę, zazwyczaj mają taką przyjemną konsystencję żelu albo kremu. Wiele z nich, tak jak na przykład Effaclar Duo Plus, nadaje się zdecydowanie pod makijaż. Jakby się uprzeć, to ten Sebium Global również się nadaje, natomiast on daje taki, może się rolować pod palcami, jeśli będziemy próbowały nakładać na niego na przykład podkład. Ja mam z nim takie doświadczenie, ale to jest tylko moje pojedyncze, jednostkowe doświadczenie. Musielibyście właściwie zgooglować ten preparat, nie wiem, na wizażu, zobaczyć więcej recenzji konsumenckich. Takie są moje doświadczenia z nim. Natomiast wiele z nich jest, właściwie wszystkie są w taki sposób pomyślane, że nie tylko właśnie pomagają nam zwalczyć skutecznie właśnie taki łagodny trądzik i zapobiec nowym zmianom trądzikowym, ale również działają przeciw przebarwieniom, w przypadku na przykład Effaclar Duo Plus, a w przypadku na przykład tego Sebium Global pomagają również pozbyć się już istniejących przebarwień, takich właśnie potrądzikowych, podobnie jak Avène Triacne, który również ma silne działanie takie redukujące właśnie przebarwienia potrądzikowe. A w dodatku oprócz tego właśnie, że leczą do pewnego stopnia, tak, działają terapeutycznie na skórę trądzikową, to jeszcze w dodatku mają taką przyjemną, nowoczesną konsystencję, właśnie taką aksamitną albo jakiegoś takiego żelu, który dobrze się rozprowadza, nie powoduje żadnego pieczenia, może być spokojnie używany codziennie i jeszcze dodatkowo właśnie ma jakieś takie właściwości Takie przeciwzapalne, kojące i nawilżające wręcz, tak? W związku z tym stanowią świetną podstawę pielęgnacji przeciwtrądzikowej i używane bardzo systematycznie w okresie przez okres co najmniej 3 miesięcy naprawdę potrafią, i to jest klinicznie udowodnione, istotnie poprawić funkcjonowanie i wygląd cery trądzikowej. Natomiast można ich działanie jeszcze dodatkowo podbić. A dlaczego w ogóle pomysł, żeby podbijać działanie tego typu leków, skoro one są takie kompletne? A to z tego powodu, że dermokosmetyki, i tego wymaga też prawo i producentom też na tym zależy, są tak formułowane, żeby były bezpieczne i żeby były przyjemne w używaniu, również dla osób, które mają cerę wrażliwą, czyli taką, która łatwo ulega podrażnieniu. Dlatego, że bardzo często klienci, którzy kupują dermokosmetyki, mają zarówno jakiś problem taki dermatologiczny, typu na przykład nadmiernie naczynkową cerę, skłonną do podrażnienia, nadmiernie wrażliwą cerę, mają na przykład, chcieliby jakoś tak przeciwzmarszczkowo działać, albo mają właśnie łagodny trądzik, a przy okazji jeszcze mają cerę wrażliwą, czyli one mają klinicznie udowodnione w składzie substancje aktywne o skutecznym działaniu, natomiast jest ich tam średnia ilość, tak, żeby właśnie zapobiec jakimkolwiek ewentualnym podrażnieniom, jakie mogłyby te dermokosmetyki wywoływać, tak, używane przez konsumentów w zaciszu własnego domu. Mówię o tym więcej w tym filmiku, gdzie w ogóle próbuję Wam opisać, czym są dermokosmetyki i czym różnią się od leków i na przykład takich kosmetyków samorobionych, jeśli chodzi o zakres i siłę działania. W związku z tym one, choć są skuteczne, no to tak jak mówię, właśnie są specjalnie tak formułowane, żeby nie były jakimiś takimi siekierami, tak? Ale jeśli jesteśmy właśnie świadomymi konsumentami, to możemy za pomocą dodatkowych dermokosmetyków jeszcze dodatkowo podbić ich działanie, ale w taki bezpieczny sposób, który na pewno nie spowoduje spustoszenia na naszej twarzy. I idealnym sposobem na podbicie działania tych dermokosmetyków jest stosowanie toników z kwasami alfa-hydroksylowymi albo beta-hydroksylowymi, które właśnie dodatkowo jeszcze wzmacniają działanie tych właśnie takich środków przeciwtrądzikowych o globalnym działaniu. Natomiast tak jak wszędzie są pewne jakieś takie prawidła, czyli można to zrobić źle, <laughs> można to zrobić lepiej, tak? I zacznijmy od tego, że w moim doświadczeniu nie warto łączyć właśnie jakichś takich globalnych dermokosmetyków przeciwtrądzikowych o globalnym działaniu na wszystkie aspekty trądziku, które zawierają w składzie właśnie kwasy alfa-hydroksylowymi, z tonikiem, który zawiera kwasy alfa-hydroksylowe, ze względu na to, że one po prostu, ich skumulowanie działanie tych kwasów alfa-hydroksylowych w jednym i drugim produkcie może powodować nadmierne obsuszenie cery, może powodować nadmierne takie podrażnienie cery. W związku z tym nie najlepszym pomysłem na przykład i takim zupełnie nieopłacalnym i nie mającym jakby rąk i nóg, tak, jest stosowanie na przykład 5% kwasu migdałowego z na przykład Sebium Global z Biodermy, dlatego że ten preparat już zawiera sporą dawkę kwasów alfa-hydroksylowych i nie ma co dublować tego składnika, bo to W niczym nie pomoże, może jedynie podrażnić. Podobnie jest w przypadku Avene Triacneal. To jest bardzo dobry preparat, który zawiera 6% kwasu glikolowego i 0,1% retinaldehydu, czyli najsilniejszego retinoidu dostępnego bez recepty. Świetny, jeśli mamy właśnie jakieś takie zapalne zmiany trądzikowe. W mniejszym stopniu jest jakoś tak, nie wiem, szczególnie wskazany dla osób, które walczą głównie z trądzikiem zaskórnikowym, ale to jest świetnie wskazane również dla osób, które już nie mają aktywnego trądziku, natomiast mają dużo przebarwień potrądzikowych, ponieważ jego składniki wyjątkowo dobrze radzą sobie z przebarwieniami potrądzikowymi. Natomiast to jest kolejny preparat, który nie jest dobrym pomysłem łączyć skądinąd bardzo dobry tonik z 5% kwasem migdałowym z tymi preparatami. Natomiast jeśli stosujemy preparat właśnie takim o globalnym działaniu przeciwtrądzikowym, który nie zawiera kwasów alfa-hydroksylowych, tak jak na przykład Effaclar Duo Plus, albo jeśli znajdę, to jeszcze tutaj dam z tych innych wiodących dermokosmetyków, takie, które nie zawierają właśnie kwasów alfa-hydroksylowych, to warto stosować właśnie przed zastosowaniem Effaclar Duo Plus na przykład właśnie tonik z 5% kwasem migdałowym, który właśnie powoduje takie mikrozłuszczanie obumarłego naskórka i pozwala lepiej wniknąć substancjom aktywnym zawartym w tym preparacie i tym lepiej właśnie działa przeciwtrądzikowo ten preparat. Taki tonik z 5% kwasem migdałowym możecie sobie kupić składniki do jego wykonania, jak również przepis znaleźć na to, jak to zrobić na takich stronach jak Zrób sobie krem, a naturalnie, czy na przykład mazidła.com i polecam właśnie stamtąd taki tonik. Natomiast jeśli chcielibyście taki gotowy produkt, to możecie kupić go z 2% kwasem migdałowym. I to jest na przykład taki oczyszczający płyn bakteriostatyczny z firmy Pharmaceris, który zawiera niskie stężenie, bo tylko 2% kwasu migdałowego, ale stosowany codziennie, 2 razy dziennie, na pewno nie podrażni, na pewno w taki mikrozłuszczający sposób właśnie pomoże nam pozbyć się obumarłego naskórka, przyspieszy i zwiększy działanie właśnie preparatów, które będziemy nakładać po nim i dodatkowo właśnie ma silne działanie antybakteryjne i tym samym jest bardzo wskazane właśnie dla osób, które walczą z jakąkolwiek formą trądziku czy z cerą trądzikową w ogóle. Innym tonikiem z kwasami, który zdecydowanie warto włączyć do naszej pielęgnacji, który działa i jest wart włączenia niezależnie od tego, z jakiego preparatu głównego przeciwtrądzikowego korzystamy, to jest tonik z 2% kwasem salicylowym. Ze względu na to, że kwas salicylowy w 2% stężeniu na pewno nie podrażni, natomiast sprzyja regeneracji skóry, dogłębnie oczyszcza pory i ma takie działanie również właśnie regenerujące i kojące na skórę i przeciwzapalne, a przy tym jest bardzo silnie działa przeciwzaskórnikowo, a zaskórniki są u podstawy każdej formy trądziku, tak? Jeśli mamy, każda zmiana trądzikowa pierwotnie była zaskórnikiem, w związku z tym, jeśli walczymy z jakąkolwiek formą trądziku, tak, czy mamy skórę trądzikową i chcemy się ustrzec przed nawrotem trądziku, to zdecydowanie warto każdego dnia, 2 razy dziennie nawet stosować tonik z 2% kwasem Właśnie salicylowym. Natomiast tonik tonikowi nierówny, dlatego że takie możemy kupić w drogerii, natomiast zawierają ogromne ilości, często 30-40% alkoholu i to takiego niezbyt wskazanego w pielęgnacji skóry, czy alkoholu denat, albo zawierają nieoznakowaną po prostu ilość kwasu salicylowego i z tym samym mogą być nieskuteczne po prostu przez za niskie jego stężenie. Często mają nieoznaczone pH, a kwas salicylowy działa właściwie tylko wówczas, kiedy jego stężenie, jego pH jest bardzo niskie i zawiera się między 2,8 co najwyżej do 4, to wówczas jest najskuteczniejszy w działaniu i najmniej podrażnia skórę, tak? Jakby jakieś takie niższe czy większe stężenia mogłyby ale z jednej strony nie działać dobrze, z drugiej strony właśnie nadmiernie podrażnić skórę. W związku z tym ja właściwie polecam tylko jeden i również z tego względu właśnie, że dwa. Natomiast jeden polecam bardziej, dlatego że przełożenie ceny do jakości, do dostępności jest znacznie lepsze niż w przypadku tego drugiego. I ten, który najbardziej polecam, to jest 2% tonik z kwasem salicylowym z Biochemii Urody. To nasza taka rodzima firma, która produkuje kosmetyki takie o charakterze samorobionym, czyli kupujemy półprodukty, zgodnie z instrukcją je mieszamy i mamy właśnie preparat o dosyć takim krótkim terminie ważności, który ma zdecydowanie udowodnione klinicznie działanie, a przy tym niewiele kosztuje, bo taki tonik kosztuje 13 zł. Jeśli to jest jedyna rzecz, jaką kupimy, no to z przesyłką zapłacimy 23 zł. I nie jest to forma reklamy, nie współpracuję z tym sklepem, po prostu daję Wam informację o istnieniu takich produktów, bo warto wiedzieć, tak? Natomiast jeśli chcecie właśnie skorzystać z takich gotowych preparatów, które po prostu kupujecie, od razu stosujecie, to godnymi polecenia są preparaty z firmy Paula's Choice, która ma również stronę w języku polskim, z tym, że za taki tonik musimy zapłacić odpowiednio więcej, bo coś koło 100 zł, tak? I możemy wybrać sobie pomiędzy takim 1% czy 2%. Oba są zdecydowanie godne polecenia i warto, jeśli macie cerę trądzikową, używać ich każdego dnia, nawet 2 razy dziennie, nawet naprzemiennie, na przykład z takim migdałowym 2% czy 5% migdałowym, za każdym razem, kiedy stosujecie właśnie wasz jakiś taki preparat przeciwtrądzikowy o globalnym działaniu. I zobaczycie w ciągu miesiąca naprawdę istotną zmianę, jakby zwiększenie działania tych preparatów przy tak naprawdę nie występującym jakimkolwiek większym podrażnieniu. Wreszcie takie toniki z 2% kwasem salicylowym są szczególnie wskazane właśnie, jeśli mamy nasz preparat przeciwtrądzikowy, nie zawiera w swoim składzie właśnie żadnej kwasu salicylowego albo żadnej jego pochodnej. Tak? W związku z tym na przykład Triacnel, Biodermia Sebium Serum, to są takie właśnie przeciwtrądzikowe dwa przykłady właśnie przeciwtrądzikowych preparatów, które nie zawierają właśnie kwasu salicylowego. W związku z tym Idealnie i synergii będą działać właśnie z tonikiem z 2% kwasem salicylowym. Czyli w taki sposób można na przykład zestawiać toniki z kwasami, takie właśnie nowoczesne, wraz z takim preparatem o globalnym działaniu przeciwtrądzikowym. Natomiast warto też wiedzieć, że w takiej pielęgnacji przeciwtrądzikowej można też naprzemiennie stosować różne preparaty o takim globalnym działaniu przeciwtrądzikowym i to również pozwoli nam szybciej i skuteczniej pozbyć się właśnie zmian trądzikowych, dlatego że każdy z nas ma inną skórę, która inaczej reaguje na te same substancje aktywne, tak? Czyli na przykład kwas azelainowy ma praktycznie takie same działanie przeciwzaskórnikowe, przeciwbakteryjne i przeciwzapalne, jak kwas salicylowy, tak? To są o bardzo podobnym działaniu substancje i tak samo łagodne dla skóry. Natomiast część osób po prostu lepiej reaguje na kwas azelainowy, część osób lepiej reaguje na kwas salicylowy. Dlatego z tego względu choćby warto na przykład naprzemiennie używać trzech różnych preparatów przeciwtrądzikowych i dzięki temu nasza skóra może sobie wziąć z nich to, co najlepsze i też możemy się przekonać na przykład, na które lepiej reagujemy. A no niestety, no nie chciałam Was tutaj, że tak powiem, zasmucać, ale jeśli chodzi o taką skuteczną pielęgnację przeciwtrądzikową dermokosmetykami, to bardzo często nie ma jakiegoś idealnego przepisu na to właśnie, jak zestawić, jaki najlepszy jest jakby program pielęgnacyjny, który sprawdzi się u każdej pojedynczej osoby z trądzikiem. Nie. Bardzo często musimy to sprawdzić sami, po prostu metodą jakichś takich konstruktywnych prób i błędów, stosując różne preparaty o podobnym działaniu, patrząc, jak nasza skóra na nie reaguje i jeśli okaże się, że na jakiś składnik aktywny wyjątkowo dobrze reaguje, no to jest to dla nas sygnał, żeby po prostu te dermokosmetyki na bazie tego składnika aktywnego po prostu włączać częściej do naszej pielęgnacji albo właściwie tylko na przykład z tego korzystać. Natomiast, żeby się o tym przekonać, warto właśnie naprzemiennie stosować różne substancje o działaniu przeciwtrądzikowym, o takim lekkim czy średnim działaniu i po prostu właśnie umożliwić sobie poznanie najlepszego sposobu walczenia właśnie ze skórą trądzikową dla nas. I dobrymi właśnie takimi środkami do stosowania naprzemiennie są na przykład Effaclar K i Effaclar Duo Plus. Dlatego, że jeden ma działanie takie bardziej globalne, tak działa zarówno na takie zmiany zapalne, jak i na takie zmiany właśnie zaskórnikowe. Natomiast ten drugi, Effaclar K, jest bardziej skrojony dla osób, które właśnie mają trądzik zaskórnikowy, dlatego że zawiera aż 3 różne substancje, które przeciwdziałają zaskórnikom i one wzajemnie się pięknie uzupełniają, tak? W związku z tym możemy rano używać na przykład Effaclar K, doskonale się nadaje pod makijaż, wieczorem używać na przykład Effaclar Duo. I tak naprzemiennie po prostu traktować naszą skórę. Możemy na przykład korzystać jeszcze, jeśli mamy trądzik zaskórnikowy, to możemy włączyć jeszcze taki preparat, który ponoć jest teraz wycofywany z półek sklepowych, natomiast ja nadal widzę go praktycznie w każdej aptece, mieszkam w Gdyni i to jest Cleanance K z firmy Avene, który również ma silne takie działanie przeciwzaskórnikowe. I ten na przykład możemy łączyć czy to z Effaclarem Duo, czy to na przykład z Triacnealem, innym takim właśnie preparatem przeciwtrądzikowym firmy Avene, albo na przykład z Cleanance Expert. Możemy też jako trzeci włączyć, ja wiem, że to brzmi jak szalony pomysł, ale tak jak tłumaczyłam w tym filmiku, dermokosmetyki mają na tyle łagodne działanie, że naprawdę nie trzeba się tego bać i można je swobodnie ze sobą łączyć. To dobrym pomysłem jest też włączyć na przykład kwas azelainowy i świetnym jego takim preparatem, którego zawiera w dobrym stężeniu, jest Skinoren albo nieco tańszy Acnederm, które właśnie zawierają kwas azelainowy i można go na przykład naprzemiennie używać, raczej w nocy, niezbyt się nadaje pod makijaż, ale na przykład spokojnie można używać go w nocy zamiennie z Effaclarami albo z innymi takimi dermokosmetykami przeciwtrądzikowymi o bardzo takim globalnym działaniu i być może właśnie synergicznie działanie tych różnych środków pozwoli nam jak najlepsze właśnie efekty osiągnąć na naszej twarzy i tym skutecznie pozbędziemy się i tym lepiej właśnie zmian trądzikowych. Wreszcie jeszcze mam wskazówkę taką adresowaną dla osób, które chciałyby walczyć przeciwzmarszczkowo, a mają więcej niż 25 lat, więcej niż 30 lat i w związku z tym właśnie chciałyby walczyć przeciwstarzeniowo, ale też walczą właśnie z zupełnie niemłodzieńczym trądzikiem, tak? To w przypadku tych osób nie polecałam tyle tych takich typowych środków przeciwtrądzikowych, typu Effaclar Duo albo Effaclar K, albo właśnie Sebium Global, albo tych wszystkich, które pokazywałam, tylko raczej polecałam kupno toniku z kwasem salicylowym albo z kwasem migdałowym, takim 5%, a używanie jako środka przeciwtrądzikowego naprzemiennie na przykład choćby z jakimś takim o globalnym działaniu, albo solo tak naprawdę, jakiegoś preparatu, który zawiera dużą ilość retinolu, dlatego że retinol ma właśnie działanie zarówno przeciwzmarszczkowe, jak i przeciwtrądzikowe. I w związku z tym jakby w ten sposób pieczemy dwie pieczenie na jednym rożnie. Czyli moje ulubione preparaty tego typu, które wypróbowałam, znam ich konsystencję, wiem, że są skuteczne i bardzo przyjemne w działaniu, to jest Redermic R oraz podobny preparat taki z Vichy, który zostawiłam w łazience i nie mogę Wam pokazać, który nazywa się Advanced Filler, który zawiera 0,2% właśnie retinolu, czystego retinolu, a tu mamy retinol skojarzony z kwasem linolowym. W związku z tym to są dwa preparaty, które zdecydowanie mogę polecić właśnie, jeśli chcecie właśnie działać przeciwtrądzikowo i przeciwzmarszczkowo jednocześnie, wraz z tonikami z kwasami. Tak, i to są jakieś takie sugestie z mojej strony tego, jak możecie właśnie wzajemnie łączyć różne dermokosmetyki o działaniu przeciwtrądzikowym. Jak zwykle mam nadzieję, że to Wam się jakoś przydało, że może coś Wam jakoś, nie wiem, więcej wyjaśniłam na temat <laughs> tajników pielęgnacji cery przeciwtrądzikowej. W tym momencie jeszcze czuję się zobowiązana po prostu tak jakoś emocjonalnie do tego, żeby polecić Wam dwa blogi osób, które doskonale znają się na pielęgnacji cery przeciwtrądzikowej.
Jeden z nich to jest mojej koleżanki Ziemoliny z bloga Kosmostolog, która jest dyplomowaną kosmetologiem, jest też konsultantką dla firm należących do koncernu L'Oreal, w związku z tym na wskroś zna po prostu produkty La Roche-Posay i Vichy i SkinCeuticals i prowadzi fantastycznego bloga, w którym właśnie opowiada o tym, jak właściwie pielęgnować cerę skłonną do trądziku, trądzikową czy potrądzikową. I jeśli walczycie z którymkolwiek z tych problemów, to koniecznie, ale to koniecznie musicie do tego bloga zajrzeć. Jest ogromną skarbnicą wiedzy, jest kochaną osobą i również z komentarzy pod postami możecie się dowiedzieć bardzo dużo na temat doświadczeń z różnymi dermokosmetykami przeciwtrądzikowymi bardzo wielu różnych osób właśnie na przestrzeni bardzo wielu miesięcy, więc to absolutnie polecam właśnie bloga mojej koleżanki Ziemoliny, Kosmostolog. Polecam również bloga jednego z komentatorów jej bloga, mianowicie młodego lekarza dermatologa Patryka, który od niedawna prowadzi swój blog i który właśnie pasjonuje się trądzikiem i w swojej pracy zawodowej ogromnie dużo czyta na ten temat, ma ogromną wiedzę i też ogromną pasję właśnie do zgłębiania tego niewdzięcznego problemu, jakim jest dla wielu osób obecnie właśnie trądzik w wieku dorosłym. W związku z tym koniecznie zapraszam w te dwa miejsca. I na blogu Ziemoliny, który podlinkuję te dwa posty, są wspaniałe posty właśnie o tym, w jaki sposób można w domowych warunkach bardzo skutecznie ogarniać trądzik za pomocą złuszczania, jakimiś takimi preparatami przeciwtrądzikowymi o charakterze dermokosmetyków, o takim globalnym działaniu na wszystkie przyczyny i objawy trądziku oraz o tym, jak właściwie nawilżać w trakcie właśnie takiego okresu intensywniejszego złuszczania skóry takimi dermokosmetykami. Tak, z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że to się okazało dla Was przydatne, że może coś jeszcze Wam bardziej wyklarowałam i teraz już lepiej rozumiecie, w jaki sposób korzystać z różnych dermokosmetyków, tak żeby osiągnąć jak najlepsze efekty w pielęgnacji Waszych cer trądzikowych. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, to zadajcie je koniecznie w komentarzach. Jest mi znacznie łatwiej odpowiadać na komentarze, bo też te komentarze służą innym osobom, które mogą je przeczytać, a mają podobny problem jak Wy, niż na wiadomości osobiste, których ja dostaję po prostu na pęczki, po 5 dziennie. YouTube, jak możecie, być może jakby nie wiem, domyślacie się, nie jest moją podstawową pracą, jest moją taką co najwyżej dorywczą pracą, hobby, pasją, natomiast no nie mogę pozwolić sobie na to, żeby po prostu tyle czasu na to poświęcać i mają jeszcze dwoje małych dzieci, właściwą pracę, nie mogę odpowiadać na wszystkie wiadomości osobiste, przykro mi. Natomiast jeśli właśnie pytanie zadacie w komentarzach, to jest znacznie większa szansa na to, że na nie szybko odpowiem. Tak, tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że macie się naprawdę dobrze. Jeśli chcecie, żeby filmików pojawiało się więcej, to nie mogę bardziej namawiać Was do wsparcia mojego kanału poprzez, jeśli Wam się danie kciuka w górę, jeśli Wam się podobał film, zasubskrybowanie go, dzięki temu po prostu zwiększa się widoczność mojego kanału na portalu po prostu YouTube i dzięki temu no, mam większe szanse na to, żeby móc poświęcać więcej czasu na kręcenie tych filmików i na bycie bardziej obecną tutaj w internecie. Tak, mam nadzieję, że macie się naprawdę dobrze i do zobaczenia wkrótce.